Siemaneczko, z tej strony Antek i witam Cię po raz kolejny w odcinku z Minecrafta. W sumie jest to dopiero drugi odcinek. Przypomnijmy tylko, gramy na trybie hardcore i zależy nam na tym, żeby przeżyć jak najdłużej i coś tam, wiecie, no zrobić. Przeżyliśmy 4 dni, w sumie 5. Poza odcinkiem tutaj dokończyłem, porobiłem coś, znaczy porobiłem. Ściąłem głównie drzewo i kilka kamyków, żeby po prostu nie było tego później na odcinku, tak, żebyście się tutaj jakoś, nie wiem, nie męczyli ze mną. Teraz tak, co ja tu chciałem zrobić? Kurczę, ta pszenica strasznie wolno rośnie. Mamy jedzenia, no nie za dużo. Wrzucimy to drzewo może tutaj do skrzynki, bruk, piasek, jedzenie, jedzenie, jedzenie. No więcej jedzenia by się przydało. Chyba, kurczę, no krów nie możemy się pozbywać, ponieważ będę chciał tutaj zrobić jednak zagrodę i później je rozmnażać. Ile tego mamy jedzenia? Kurczę, no coś tam jest. O nie! Dobrze by było znaleźć wioskę. Myślę, że moglibyśmy się przejść tutaj kawałek. A nie, czekajcie! Ostatnio znaleźliśmy dużo kości, więc dobra. Okej, wykorzystamy te kości, zrobimy mączkę. I tak sobie przyspieszymy porost tej naszej tutaj pszeniczki. I co? Co miałem mówić? Zapomniałem. A, no i troszkę rozmnożymy tych krówek i zrobimy taką, powiedzmy, mini farmę pszenicy. Dębowy płot. Ile tego nam potrzeba? No, dosyć dużo. Patyki. Cyk. Czy tyle nam starczy? 27. Dobra, sprawdźmy to. Tutaj mamy fajny, płaski kawałek terenu. Tylko czy to nie będzie za mało? Dobra. Lecimy szybciutko. W sumie, no, możemy tutaj przy samym domu to zrobić chyba, czy nie? Te krowy były tam. No! No dobra, tutaj sobie powiedzmy zróbmy cyk. I jedziemy. O, matko. Tak.
Dobra. Potrzebujemy jednej furtki. Tak. I teraz ciach. Ciach. No dobra, powinno nam teraz tego starczyć. Bo też nie chcemy zrobić takiej najmniejszej tej zagrody, że tak powiem. Dobra, furtkę zrobimy tu. Powinniśmy się skupić w sumie bardziej na jedzeniu, bo nie mamy go za dużo. Ale myślę, że szybko się tutaj uwiniemy z tym wszystkim. Mączka, cyk. O, mamy tego troszkę, super. Cyk, cyk. Matko, nie to. O nie! Nie! Utoniemy. To jest tak ważne, że... Aha. Dobra. <laughs> Nie było źle. Dobra, to jest w takiej fazie, że możemy to ściąć. Tutaj cyk. Dobra, ile mamy? 6. No nie oszukujmy się, szału nie ma, ale zawsze coś tam się rozmnoży. Zasadzimy z powrotem. O, tutaj chyba woda nie dochodzi, z tego tu nic nie będzie. Dobra. I teraz tak, otwieramy furtkę. Pszenica w dłoń. I idziemy po nasze krowy. Przypominam, że jest to dzień piąty. Okej. Jedna. Dobra, chodź za nami. Ja wam tutaj przyspieszę troszkę, bo będę chciał zebrać no, kilka tych krów, żeby tutaj było co rozmnażać, bo jedna krowa to jest tyle co nic.
Dobra, słuchajcie. Ten piąty dzień bez większych sukcesów. Krówek znaleźliśmy bardzo malutko. No, powiem szczerze, nie jestem zadowolony. Myślałem, że będzie tego naprawdę więcej. No ale wyszło jak wyszło. Niedaleko znalazłem kilka kurek. Chodźcie. No na górę. One też się przydadzą. Z piór będziemy robić strzały. Czy wiadomo, nie z samych piór. Bo oprócz piór potrzebujemy jeszcze patyki oraz krzemień. Dawaj kurko, chodź, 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 chodź. O, pięknie. Dobra, no na razie będziemy rozmnażać to, co tutaj mamy. Chodźcie, kurki. Tutaj dorobimy furtkę. O, dobra. Jakoś tam może delikatnie upiększymy. O, mamy jedzenie. Tak delikatnie upiększymy nasz domek. Upiększymy troszkę nasz domek. A następnie... Czy nie, jak w trakcie przetapiania zajmiemy się tą farmą tej pszenicy, o której tak mówiłem, która nam się mega przyda. I myślę, że wykorzystamy teren tutaj. Ja go sobie delikatnie tutaj wyrównam, a wam to przyspieszę.
No i okej, tak na szybko. To będzie taka bardzo prowizoryczna farma. Dlaczego tak, a nie inaczej? Z tego co pamiętam, zawsze w poradnikach mówiono, że woda nawadnia na ileś tam i właśnie chyba 8 kratek powinno być odstępu między tą wodą, więc no powiedzmy, że gdzieś tam się do tego zastosowałem. I jak dobrze widać, wszędzie jest, no są takie pojedyncze tutaj kratki, gdzie nie ma tego nawodnienia takiego do końca. Raczej po przekopaniu ta ziemia nie robi się taka, o widzicie jak tutaj. Ale to nic. Wow, spore to wyszło. Musimy nazbierać jeszcze nasion i kurczę, ważne by było, żeby nam nikt tego nie podeptał, bo nam zepsuje plony. Z tym, że no trzeba mieć materiał, żeby to wszystko obudować, a nie będziemy przecież robić tego z bruku. No i to nie będzie taka autofarma na razie, że wiecie, naciskam przycisk, wylatuje woda i to samo się tam wszystko zbiera. No nie, no nie ma na to czasu, nie mamy na to materiałów. Przypominam, że gramy na hardkorze. Więc trzeba, wiecie, iść niedługo do kopalni po żelazo, porobić jakieś zbroje. Musimy przetrwać jak najdłużej, więc w sumie te krowy też nie są teraz jakimś priorytetem, ta pszenica. Aczkolwiek wiecie, no z tych krów jest też jedzenie, a nie mamy go jakoś bardzo dużo, więc jednak przydałoby się to porozmnażać.
Gdzie jest to słońce? No jeszcze mamy chwilę dnia. No pozbieramy te nasiona. Okej, myślę, że nam starczy. Plan na kolejny dzień. Może zdobywanie jedzenia, albo jakoś to tutaj zabezpieczymy przed mobami. W ogóle musimy oświetlić sobie delikatnie teren wokół domu, żeby nam się tutaj moby nie respiły. Patrzcie, brakło, nie? Dobra. Damy tu, tu. Gdzie by tu jeszcze postawić? Tu. Tutaj damy, a jak? Cyk, cyk. Wokół domu, żebyśmy sobie mogli na spokojnie tutaj działać. Cyk. Żebyśmy nie musieli się bać, że coś nas tutaj zje. Mamy fajnie oświetlone. Nic tam się tutaj nie powinno w tym momencie respić. Dobra, lecimy spać. Udało nam się przeżyć 5 dni. Nie, czy ten już jest szósty? Kurczę, nie mam pojęcia. Dobra, śpimy. Będziemy to liczyć później. No i witamy kolejny dzień. Potrzebujemy jeszcze kilka nasion. Co do tej pszenicy, gdybyśmy znaleźli wioskę ludzi, to też byłoby inaczej. Bo tam jednak tą pszenicę można zbierać w dużych ilościach. Z tego, co widziałem na filmikach, to naprawdę niektórzy odpuszczają w ogóle te farmy pszenic. Tylko to właśnie, muszę mieć blisko wioskę. No nam się nie trafiła ta wioska nigdzie. Albo mamy takiego pecha, że nie wiem, mogliśmy pójść 10 kratek dalej i już byśmy ją zauważyli. <laughs> No co zrobić? Poradzimy sobie jakoś. W ogóle, co się robi z żółwi w Minecrafcie? Dobra. Teraz już nam na pewno starczy.
Pozbędziemy się tego drzewa tutaj. I teraz tak. Jakby to zabudować? Czy robimy taką sztukę, żeby tylko zabudować, żeby był spokój, czy robimy coś ładnego? A, nie mam miejsca. Okej. Nie mam czym przepalać? Dobra, tym lecimy. Teraz tak, wełnę wyrzucimy, bruk. Tak, tak, tak. Co nam jeszcze nie jest teraz potrzebne? To, to, cyk, cyk. Okej. I wiadro też wyrzucimy na razie. Teraz bierzemy to drzewo. I tak. Tutaj zakryjemy to, żeby przy zbieraniu plonów nam tutaj nic nie wpadło. Powoli ta pszenica nam tutaj rośnie. No dobra, już trudno. Uciekła nam ta pochodnia tam. Tutaj co było? Aha. Dobra, zbierzemy sobie jeszcze trochę ziemi. Nie, to jest dzień. Wbiliśmy do gry. Kończył się dzień piąty. Rozpoczęliśmy szósty. No to wychodzi na to, że teraz mamy dzień. Czekajcie, tamten był szósty? Na pewno. No to co, wyszłoby, że ten jest siódmy, tak? Czy nie? Masakra, będzie trzeba poza... Później będę musiał to policzyć. Dobra. Obudujemy to delikatnie. Żeby tu nam jakieś zwierzątko nie weszło, nie podeptało. Te wszystkie zasoby są dla nas bardzo ważne.
Nie no, pięknie to wygląda teraz. <laughs> Dobra. Rozmnożymy nasze krówki. A czekajcie, mam jeszcze nasiona arbuza. Nie wiem, czy można tak arbuza obok siebie sadzić, nie pamiętam. Nie, arbuz chyba musi mieć dookoła siebie kilka bloczków przestrzeni. Ale nie pamiętam. Dobra, to zbierzemy. Tu to zbierzemy. Pięknie. To wybustujemy, zbierzemy. Okej. Mamy już kilka dorosłych krówek. Tak. I teraz tamte dwie. Ciach, ciach. Dobra. Dajcie mi expo. Dobra, fajnie. Dobra, chodźcie kury. No nie ma szału z rozmnażaniem. Nie ma szału. Teraz tak. To zostawimy. Mamy kilof. Nie. A, co ja robię? Generalnie nie mamy za bardzo z czym się wybierać do kopalni. Musimy sobie zrobić jakiś sprzęt. Pozostawiać te niepotrzebne nam rzeczy. Tam jedzenia troszkę mamy. A, tutaj już też nie mamy miejsca. Dobra. To. Kamienny kilof się przyda. Dobra, zamienimy to z tym i bruk weźmiemy. Cyk. Robimy patyki i kilofy. Nie wiem, czy tutaj jest gdzieś napisane, który jest dzień w ogóle? No nie wiem, chyba nie ma. Dobra. Gdzieś niedaleko domu mieliśmy taką wielką dziurę, jaskinię. O, krowa. Ja do tej jaskini chciałem... Oho, dobra, trzeba zjeść.
Ja tam chciałem zejść. Czy to jest tu? O, żelazo. Super. Super, super, super. Tylko to zejście tutaj nie jest takie super. Może by od tej strony spróbował? Kurczę. Dobra. A, tu była woda, mogliśmy do wody wskoczyć. <gasps> O matko. Dobra, przeżyliśmy to. Teraz tak. Tutaj na razie ten węgiel. Dobra, ja to wam tutaj też przyspieszę, troszkę poskupuję. Zobaczymy, ile uda nam się tego zebrać. Nie. Dobra, dotarliśmy do domu. Słuchajcie, tak podczas kopania zorientowałem się, że w sumie to nie mamy czego? Nie mamy stalowego, a kyszty. Nie mamy stalowego kilofa, więc jak gdybyśmy znaleźli w jakiś sposób diamenty, to chyba byłoby ciężko, aby je wykopać. Tak więc czekajcie, mamy siekierę. Tak więc postanowiłem wrócić. Dobra, to się nam przyda. Postanowiłem wrócić, przetopić to żelazo. O matko. I zrobić chociaż jeden żelazny kilof. Właśnie na wypadek, gdybyśmy znaleźli diamenty. Dobra. Tak więc przetopmy to i naszykujmy się do drogi. Dobra. Mamy żelazny kilof, jedzenie. Jedzenie mamy. Więc zanim wyjdziemy... Rośnie ten arbuz, dobrze. Rozmnóżmy troszkę nasze pszenice i rozmnóżmy nasze zwierzątka przy okazji. No bo jednak nie mamy ich za dużo. No i musimy to robić cały czas systematycznie, bo później no jakby nie ma takiej możliwości. Znaczy nie możemy tego zrobić tam raz na jakiś czas. No po prostu mamy ich za mało. Więc zyski będą, że tak powiem, małe. Jak pójdziemy, nie wiem, raz na kilka dni tam. Musimy ich mieć więcej. No i dobra. Dawaj krowa, chodź tu. O, co trzeba, żeby wyszedł dywan? Kurczę, nie pamiętam. Okej, to sobie zostawmy. Jak tam nasza... Ej, dobrze jest. Dobrze, dobrze, rośnie, rośnie, rośnie. Bardzo dobrze. Bruk zdobędziemy, myślę.
Co nam się tu przyda? No kilofów mamy kilka. Myślę, że będzie to wystarczająco. Mączkę kostną zostawimy. Kilofy. Tak bez żadnej zbroi to chyba słabo, żeby iść do jaskini. No ale pójdziemy. Gdzie jest tamta jaskinia? Tutaj byliśmy przed chwilą, ale była taka jedna, którą specjalnie oznaczałem. I ona była gdzieś niedaleko tutaj domu. O, jest tutaj. Dobra. Zatrzymujemy się przy jaskini i tutaj się z wami żegnam. Eksploracja jaskini w następnym odcinku, a ja biorę się za podliczenie, który mamy dzień teraz w grze, ale chyba 8, ale nie jestem pewny. Tak więc dzięki, że zostaliście. I co bardzo ważne, wcześniej nie było możliwości zaznaczenia dzwoneczka u mnie na profilu. Teraz już możecie to zrobić, ponieważ nie sprawdziłem pewnych ustawień konta. Tak więc jeśli chcecie być na bieżąco z każdym filmem, który dodaję, oczywiście jeśli już subskrybujecie, to zostawiacie tylko dzwoneczek, a jeśli jesteś tu nowy, to zasubskrybuj, zostaw dzwoneczek i bawmy się dobrze wszyscy razem. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!